Dzień dobry, Marlena Siok, Mazowsze, wiadomości z regionu. A oto co dziś w programie.
Dyrektorzy marszałkowskich szpitali proszą wojewodę o pilne działanie. Wiceprzewodniczący Sejmiku Województwa Mazowieckiego Tomasz Kucharski przeszedł koronawirusa. Opowiada o ponad 3 tygodniach nierównej walki. Kamień węgielny pod budowę specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Pruszkowie. Ruszyła Radomska Akademia Dyrektorów. Cenne zabytki subregionu ostrołęckiego. Blisko 465 tysięcy złotych na kolejne stacje meteorologiczne na Mazowszu.
Sytuacja jest coraz poważniejsza i wymaga natychmiastowych kroków ze strony wojewody, Narodowego Funduszu Zdrowia i Ministerstwa Zdrowia, powiedział marszałek Adam Struzik podczas telekonferencji z dyrektorami marszałkowskich szpitali. Rozmawiano o najważniejszych problemach, z jakimi muszą mierzyć się mazowieckie placówki w dobie pandemii.
Brak miejsc dedykowanych pacjentom covidowym, niewystarczająca ilość leków oraz zmniejszona liczba personelu medycznego, a do tego niedostateczna koordynacja działań na szczeblu rządowym i wiele niejasności związanych z finansowaniem działalności szpitali. Według dyrektorów marszałkowskich szpitali to największe problemy, z którymi muszą mierzyć się mazowieckie placówki w dobie pandemii.
Po prostu zmarnowaliśmy 6 miesięcy, kraj się nie przygotował do prawdziwej epidemii. Panowie niestety rządzący zmarnowali ten czas. Nie dość, że nie mamy leków, nie dość, że nie mamy odczynników, to nie mamy miejsc zapasowych. Ja osobiście uważam, że jest ogromnym błędem rozprzestrzenianie COVID-u po innych szpitalach. Powinno się przy dużych szpitalach wybudować albo szpitale polowe, albo zająć hale, zrobić miejsca, tak jak to robiono w krajach doświadczonych bardzo, a nie jak w Lombardii, gdzie rozprzestrzeniono po szpitalach COVID i doszło do dramatu.
Dyrektorzy placówek widzą również duże zagrożenie w wyłączeniu części oddziałów na rzecz łóżek covidowych.
Jeśli chodzi o nasze problemy w Szpitalu Ciechanowskim, od ubiegłego tygodnia zostaliśmy zobowiązani do stworzenia kolejnych 48 miejsc do leczenia COVID poprzez wyłączenie naszej interny z normalnego funkcjonowania. Do tej pory mieliśmy 18 miejsc na oddziale obserwacyjno-zakaźnym. W tej chwili mamy stworzyć 48 łóżek covidowskich na oddziale internistycznym. Przygotowujemy to. Dobrze byłoby, gdyby Urząd Wojewódzki przestał wywierać presję, bo nie da się stworzyć bezpiecznych warunków pracy dla personelu w kilka dni. Więc kończymy w przyszłym tygodniu przebudowywanie oddziału, budowę śluz, stworzenie nowych ścieżek pacjenta.
I dopiero wtedy uruchomimy, jak w pełni będziemy w stanie zabezpieczyć personel epidemiologicznie. No i uda nam się przekazać pacjentów. Nie otrzymujemy w tym zakresie żadnego wsparcia ze strony wojewody. W decyzji nie zostały wskazane oddziały wewnętrzne w sąsiednich szpitalach, które przejęłyby naszych pacjentów. Co gorsza, bo to sobie w końcu sami z tym poradzimy, co gorsza, w momencie, w którym oddział zacznie już funkcjonować jako covidowski, na naszej izbie przyjęć i w szpitalnym oddziale ratunkowym oczywiście będą pojawiać się nadal pacjenci wymagający interwencji internistycznej. Prosiliśmy wojewodę również o wskazanie szpitali, do których będziemy mogli przekierować takiego pacjenta. Niestety takiej informacji nie otrzymaliśmy.
Wszystkie wnioski i sugestie dyrektorów marszałkowskich szpitali zostaną przekazane ministrowi zdrowia i wojewodzie mazowieckiemu. Jak zaznaczył marszałek Adam Struzik, czas jest trudny i wymaga odpowiedzialnych decyzji.
Bardzo bym prosił, żeby Państwo mentalnie przystosowali się do takiej myśli, że będzie niestety jeszcze więcej zakażeń, że będą jeszcze więcej obciążone nasze placówki i trzeba czasami sięgać po rozwiązania niekonwencjonalne. Nie chcę tego rozwijać, ale myślcie w kategoriach nawet przekształcenia szeregu oddziałów w oddziały covidowe. Nawet jeżeli to będzie z pewnym, powiedziałbym, niedotrzymaniem standardów, bo tak jak obserwowałem to, co się działo w Lombardii, to przychodzi taki moment, w którym zamieniamy to nasze działanie bardzo profesjonalne w działanie ratuj się kto może.
Wśród najważniejszych postulatów zgłoszonych przez dyrektorów szpitali jest usprawnienie bezpośredniej komunikacji na poziomie wojewoda, samorządy, szpitale oraz zapewnienie bieżącego i adekwatnego finansowania podmiotów, w tym łóżek covidowych. Ponadto wśród natychmiastowych kroków, które należy podjąć, jest także utworzenie izolatoriów w oparciu o zasoby wojskowe czy zabezpieczenie w kraju leków dla pacjentów z COVID-19, testów dla pacjentów i personelu oraz szczepionek przeciwko grypie dla personelu medycznego.
Oczywiście ważne spotkanie, które odbyliśmy na kształt wideokonferencji ze względu na to, żeby nie odciągać dyrektorów od pracy, ale jednocześnie nie narażać siebie na potencjalne zakażenie. Takie wideokonferencje będziemy organizować teraz bardzo systematycznie, co najmniej raz w tygodniu, ale myślę, że w razie potrzeby również częściej. Co najważniejsze, po pierwsze pokazaliśmy problemy, jakie w tej chwili są w naszych szpitalach. Niestety gro tych problemów to są problemy, które będziemy mocno akcentować i zgłaszać się zarówno do pana wojewody, jak i do Ministerstwa Zdrowia, jak i do Narodowego Funduszu Zdrowia. Jesteśmy w tej chwili przygotowani do przede wszystkim szybkiego reagowania na potrzeby naszych szpitali i do tego, żeby przygotować odpowiednie wnioski zarówno do pana wojewody, do ministerstwa, jak i do Narodowego Funduszu Zdrowia.
Jak zapewnia samorząd województwa mazowieckiego, w dalszym ciągu będzie on doposażał placówki i kupował zarówno środki ochrony osobistej, jak i urządzenia wspomagające oddychanie.
Wywoływana przez koronawirusa choroba COVID-19 atakuje ludzi w różnym wieku. Jest ogromnym problemem dla diagnostów i samych pacjentów. U niektórych objawy przypominają łagodne przeziębienie, natomiast dla innych są bardzo niebezpieczne. Część chorych musi zostać hospitalizowana przez poważne problemy z oddychaniem. Dodatni wynik testu otrzymał wiceprzewodniczący Sejmiku Województwa Mazowieckiego Tomasz Kucharski. Na szczęście udało mu się pokonać chorobę, a dziś opowiada o tym, jak przebiegała.
Nie nosząc maseczek i nie zachowując dystansu społecznego, stwarzamy zagrożenie, narażamy siebie i innych na utratę zdrowia, a nawet życia. Tomasz Kucharski, wiceprzewodniczący Sejmiku Województwa Mazowieckiego, przeszedł koronawirusa. Tak wspomina 23 dni swojej choroby.
Zadzwonił lekarz, powiedział, ma pan dodatni test. To trudne. To naprawdę bardzo trudne, choroba samotności, choroba w izolacji. Od chwili zachorowania, od chwili wystąpienia właśnie, nie zakażenia, tylko wystąpienia objawów, chorowałem 23 dni. Ale to i tak miałem sporo szczęścia. Jak pytałem personel, pytałem lekarzy, pielęgniarki, jak długo przebywają osoby tam w szpitalu. Mówią, pan no średnio 3-4 tygodnie, ale mamy taką osobę, taką panią, która jest u nas 2,5 miesiąca. Jeżeli my nie przestrzegamy podstawowych zasad higieny, tej dyscypliny pandemicznej, nie nosimy maseczek, nie mamy dystansu społecznego, to wiąże się z tworzeniem zagrożenia dla innych. Nasze bezpieczeństwo to jedno, ale wtedy, kiedy zachorujemy, to jest bezpieczeństwo tych osób, które z nami się kontaktują. Tych osób może być, tak jak w moim przypadku, bardzo, bardzo wiele i to było ogromną moją obawą, że mogę kogoś narazić na zachorowanie, na utratę zdrowia. No mówiąc wprost, Na utratę życia.
Dlatego bądźmy odpowiedzialni.
Wyczekiwana od lat budowa nowej siedziby Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Pruszkowie trwa. Nowy obiekt ma być gotowy do 2022 roku.
Kilka miesięcy temu w tym miejscu rodziły się dopiero fundamenty. Dziś mury nowej siedziby Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego imienia księdza Jana Twardowskiego w Pruszkowie pną się w górę, robiąc niesamowite wrażenie. W dniu Święta Edukacji Narodowej odbyło się uroczyste podpisanie aktu erekcyjnego oraz wmurowanie kamienia węgielnego.
Tak naprawdę to jest taki już nasz następny krok do realizacji naszych marzeń. Akt erekcyjny i wbudowanie kamienia węgielnego to jest taka podniosła uroczystość, w której mamy zaszczyt gościć wielu wspaniałych gości, a dla nas jest to taki stempelek, taka kropka nad i tak naprawdę, że już się zaczęło dziać i spełniamy swoje marzenia.
Budowa nowej placówki to spełnienie marzeń także dla rodziców, których dzieci kształcą się w tym miejscu.
Budynek, na który czekamy, będzie nowoczesny, będzie przestronny, będzie wyposażony nowocześnie, odpowiednio do potrzeb naszych dzieci. Nasze dzieci już się nie mogą jego doczekać, to wiemy, ponieważ no, syn o tym mówi, że już by chciał się przenosić. <laughs> Kiedy zapisywaliśmy tutaj naszego syna, właśnie kadra ujęła nas swoim podejściem, swoim profesjonalizmem, swoim podejściem, wiedzą i przygotowaniem do tego zawodu. Jest to piękne uzupełnienie tego, co już tutaj nasze dzieci otrzymują.
Inwestycja związana z budową ośrodka została podzielona na dwa etapy. Pierwszy obejmuje wykonanie części dydaktycznej z salą sportową, drugi etap to budowa internatu i zagospodarowanie terenu. Koszt inwestycji to ponad 42 miliony złotych.
Zrobimy wszystko na czas, w bardzo dobrym tempie, w doskonałej jakości. Wszystko idzie w takim kierunku, abyśmy byli wszyscy zadowoleni z tej inwestycji, a najbardziej dzieci, które będą korzystały z tego ośrodka. To jest jakby realizacja planu czy zaleceń Rady Powiatu dla współpracy z organizacjami wspierającymi osoby niepełnosprawne. W ramach tego projektu budujemy ośrodek szkolno-wychowawczy przy ulicy Wapiennej w Pruszkowie. Będziemy budowali centrum mieszkaniowo-opiekuńcze w Pszczelinie, czyli w gminie Brwinów, oraz powstają dwa ośrodki na terenie gminy Brwinów i w Pruszkowie, które wspieramy, a są realizowane przez organizacje prywatne.
Możliwość pokrycia 50% kosztów inwestycji zadeklarowała Fundacja Pruszyńscy.
Koronawirus do tej pory na budownictwo nie miał dużego wpływu, gdyż jednak tutaj wszystkie prace odbywają się na wolnym powietrzu i ta rozpraszalność Bardziej może rozszerzenie tego koronawirusa na placu budowy nie jest dużym zagrożeniem.
Ponadto na zadanie powiat pruszkowski otrzymał 4 miliony złotych w ramach instrumentu wsparcia zadań ważnych dla równomiernego rozwoju województwa mazowieckiego.
To jest projekt bardzo ważny pod względem społecznym. Specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy to jest potrzebny dla tych dzieciaków, które są dotknięte przez los i epidemia nie może być przeszkodą. W związku z tym biorę udział z taką nadzieją, że cała inwestycja będzie realizowana w określonym terminie i że niebawem będziemy na otwarciu tego ośrodka.
Termin zakończenia pierwszego etapu inwestycji to 2021 rok, natomiast cała budowa powinna zostać ukończona w 2022 roku.
Rozpoczęła się Radomska Akademia Dyrektorów. To efekt współpracy Wydziału Edukacji Urzędu Miejskiego w Radomiu z Mazowieckim Samorządowym Centrum Doskonalenia Nauczycieli.
Bycie dyrektorem to z pewnością niełatwe zadanie. Od osoby pełniącej tę funkcję wymaga się zaangażowania, ale również umiejętności radzenia sobie w trudnych, nieprzewidzianych sytuacjach. Dlatego Mazowieckie Samorządowe Centrum Doskonalenia Nauczycieli postanowiło wyjść do dyrektorów, wicedyrektorów oraz nauczycieli z cyklem szkoleń doskonalących kompetencje w pracy na stanowiskach kierowniczych, uruchamiając projekt Akademia Dyrektora. Radomska odsłona już wystartowała.
Czegoś takiego jeszcze u nas nie było. Czyli jest to próba takiego systemowego rozwiązania problemu doskonalenia przyszłej kadry kierowniczej, jak i tej, która już jest kadrą kierowniczą, czyli dyrektorów i wicedyrektorów, ze szczególnym akcentem na nauczycieli radomskich.
Podczas kursu duży nacisk kładziony będzie na rozwój tzw. kompetencji miękkich. Sztuka komunikacji i aktywne słuchanie to obszary, nad którymi będą pracować dyrektorzy placówek oświaty. A jak przekonują uczestnicy Akademii, pracy w tym obszarze jest wiele.
Efekty nauczania zdalnego, które właśnie odbywało się od, można by powiedzieć, kwietnia do czerwca, teraz widzimy. I trzeba przyznać, że nie tylko uczniowie mają przeogromne problemy z taką właściwą komunikacją, z właściwą, że tak powiem, z właściwymi relacjami na lekcjach, na przerwach, ale również i kadra pedagogiczna też. Jednak to nauczanie zdalne, dobrze, że ono było, ale według mnie, no niestety, nie do końca według mnie się sprawdziło. A powiem szczerze, że trudno było na początku, w pierwszych tygodniach września właśnie z powrotem zmotywować uczniów do takiej systematycznej, bieżącej pracy. Dużo, dużo właśnie działań związanych z umiejętnościami miękkimi, dyskusji, żeby w ogóle zmotywować ucznia do nauki.
Według Katarzyny Kalinowskiej, wiceprezydent Radomia, doskonalenie swoich kompetencji to ciągły proces wpisany w drogę zawodową kadry zarządzającej szkołami.
Ja jestem przekonana o tym, że taka formuła kształcenia przez całe życie powinna być na stałe wpisana w biogram zawodowy nie tylko dyrektorów i nauczycieli, ale nas wszystkich. I jestem przekonana, że Akademia Dyrektorów, która rusza dzisiaj, będzie taką doskonałą płaszczyzną po pierwsze do wymiany doświadczeń, do wsłuchania się w głos ekspertów, ale przede wszystkim do takiej ożywionej dyskusji nad tym, z czym borykamy się dzisiaj w oświacie. A czasy rzeczywiście nie są łatwe, bo oświata radomska, oświata w całym kraju, a nawet nie boję się zawahać tego słowa w świecie, zaczęła funkcjonować w dobie koronawirusa, w czasie pandemii, a to zdecydowanie przed dyrektorami, ale również przed nauczycielami, przed nami, rodzicami i uczniami stawia nowe wyzwania.
Kurs doszkalający został zaplanowany tak, aby jak największa część zajęć miała formę warsztatową. Pojawią się również seminaria, wykłady profesorów oraz wizyty studyjne. Część zajęć odbywać się będzie w formie hybrydowej. Jeśli sytuacja związana z pandemią będzie tego wymagała, zajęcia odbędą się w formie webinarów i pracy w środowisku Microsoft Teams.
Kolejne zabytki z terenu województwa mazowieckiego mogą tytułować się cennym zabytkiem Mazowsza, a mowa o 14 obiektach z terenu subregionu ostrołęckiego.
Kościół pod wezwaniem Najświętszego Serca Jezusowego w Lipnikach został wzniesiony w latach 1837-1843. Jest najstarszym kościołem w gminie Łyse. Świątynia to obiekt murowany, wykonany z kamienia polnego, wzniesiona w stylu neobarokowym. Kościół posiada jednonawowe wnętrze nakryte płaskim stropem, na którym zachowano pozostałości polichromii z pierwszej połowy XIX wieku. Wrażenie robi elewacja frontowa, zachodnia, flankowana dwoma kwadratowymi w planie wieżami, częściowo wtopionymi w korpus budynku. Zabytkowa jest również dzwonnica murowana pochodząca z pierwszej połowy XIX wieku. To m.in. ten obiekt znalazł się na liście zabytków, które dzięki dofinansowaniu samorządu województwa mazowieckiego będą mogły przeprowadzić najpilniejsze remonty i konserwacje.
Jestem takim nowym proboszczem, bo dopiero od miesiąca. Mój poprzednik złożył dokumentację, projekty na dofinansowanie prac prowadzonych w naszym zabytkowym kościele. Dokumentacja pełna i wszelkie pozwolenia i wymiana posadzki na prezbiterium kościoła parafialnego. W Lipnikach, ale też tutaj w sercu Kurpi, więc myślę, że to jest jeden z najstarszych kościołów, więc Wszelka troska o to, żeby on był jak najpiękniejszy, jest naprawdę bardzo ważna i potrzebna.
Tego samego zdania jest ksiądz Wiesław Białczak, proboszcz parafii pod wezwaniem Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny w Ostrołęce, w której obecnie kontynuowane są prace remontowo-konserwatorskie elewacji południowo-wschodniej kościoła farnego z XVII wieku.
W tym roku dalsza część elewacji naszego kościoła farnego w Ostrołęce. Dzięki też środkom samorządu województwa mazowieckiego możemy realizować tę inwestycję w tym roku. Wiadomo, stary kościół ciągle trzeba poprawiać, ciągle coś ulepszać, ciągle, no wiadomo, tak jak budynek zrąb czasu robi swoje, także trzeba dbać zawsze o te budynki, żeby zostawić dla potomnych, dla historii.
Wśród 14 zabytków z subregionu ostrołęckiego, które otrzymały dofinansowanie samorządu województwa mazowieckiego, znalazły się nie tylko obiekty sakralne. To również budynki prywatne lub takie, nad którymi pieczę sprawują samorządy, jak chociażby zabytkowy dom drewniany z 1862 roku w Sypniewie.
To jest obiekt, który przed laty został przeniesiony, stara plebania z miejscowości Gąsewo, przeniesiona do Sypniewa i odrestaurowana była. Przez pewien okres był to obiekt zaniedbany, mieściła się tam biblioteka, a druga część nieużytkowana. W tej chwili to, korzystając ze środków Urzędu Marszałkowskiego, odrestaurowaliśmy z różnych źródeł, że tak powiem. Jest dlatego cenny, bo to jest odrestaurowany konstrukcja jego z 1862 roku. Jest to wykonane z modrzewia. Jest tak, my to nazywamy dworek modrzewiowy. No i dlatego dla nas jest cenny, ponieważ tam znaleźli siedzibę właśnie seniorzy.
Łączna wartość dofinansowania wszystkich projektów wyniesie ponad 7,5 miliona złotych, a do subregionu ostrołęckiego trafi blisko 1 200 000 złotych.
Jak co roku przekazujemy beneficjentom środki na ratowanie naszych zabytków i oczywiście są to zarówno instytucje kościelne, ale również i samorządowe, i prywatne. Tutaj dzisiaj trafia ponad 1 200 000 złotych na właśnie ratowanie takich zabytkowych budynków. Pamiętajmy o tym, że mamy bardzo dużo zabytków. Na Mazowszu mamy zabytki, które są nawet klasy zerowej. W związku z tym, jeżeli im nie pomożemy w ratowaniu tego, to nasze przyszłe pokolenia nie będą wiedziały, że to jest część naszej historii, naszej tradycji. Tutaj w Ostrołęckim terenie też zawsze jest bardzo dużo wniosków i oczywiście zawsze brakuje pieniędzy, ale staramy się, no w tym roku 7,5 miliona, więc staramy się przez cały czas ratować to, co najważniejsze, to, co w tej chwili potrzebuje jak najbardziej wsparcia, a nie ma skąd wziąć środków.
W sumie złożono 165 wniosków na łączną kwotę ponad 22 milionów złotych. Ostatecznie samorząd wesprze 93 zabytki.
Mazowiecki Instrument Wsparcia Systemu Monitoringu Suszy Rolniczej Mazowsze 2020 To program umożliwiający samorządom zakup i montaż automatycznych stacji meteorologicznych wraz z ogródkami meteorologicznymi. Umowy na dofinansowanie kilkunastu z nich już zostały podpisane. W ramach drugiej edycji konkursu powstaną kolejne.
Radni Mazowsza zdecydowali o przekazaniu blisko 465 tysięcy złotych na budowę kolejnych 10 stacji meteorologicznych w ramach Mazowieckiego Instrumentu Wsparcia Systemu Monitoringu Suszy Rolniczej Mazowsze 2020. Ze wsparcia skorzysta gmina Wolanów, Maciejowice, Pokrzywnica, Repki, Wierzchnia Kościelna, Chynów, Pniewy, Nasielsk, Korczew, a także powiat ostrołęcki.
Do tej pory mieliśmy tylko 3 takie stacje. Instytut Gleboznawstwa i Uprawy Roślin w Puławach monitorował na podstawie tych 3 stacji pomiarowych. W tej chwili po deklaracjach powiatów i niektórych gmin będziemy ich mieli kilkadziesiąt i to będzie dużo bardziej gęsta mapa, która będzie służyła nie tylko monitorowania suszy, ale też w ogóle zjawisk meteorologicznych i w połączeniu z innymi technologiami, na przykład obserwowania zjawisk pogodowych, no będzie dawała odpowiedź, jakie są warunki rzeczywiste.
W sumie dzięki środkom z budżetu województwa mazowieckiego utworzonych zostanie 27 tego typu urządzeń. Pomogą one rolnikom nie tylko w procesie uzyskiwania odszkodowań, ale też w wyborze struktury upraw w gospodarstwie.
Dla rolników to jest bardzo ważne. Mamy odszkodowania za suszę, no to wtedy wiadomo jest, że taki rolnik mówi, że u niego akurat wystąpiła susza, a potem się okazuje, że nieuznawane jest to przez komisję. Więc tutaj będzie czarno na białym, kiedy były suche okresy, kiedy nastąpiła susza, a kiedy było wilgotno. I to pozwala na to, żeby w bardzo miarodajny i taki spójny sposób starać się o te odszkodowania suszowe.
Ponadto zagęszczenie stacji meteorologicznych przyczyni się istotnie do zmniejszenia błędów, które powstają w wyniku interpolacji klimatycznego bilansu wodnego i bardziej precyzyjnego określenia obszarów z suszą.
To wszystko, co przygotowaliśmy. Zapraszam na kolejny program Mazowsze Wiadomości z Regionu.